Siema widzowie, gramy sobie dzisiaj na, e, na e, już wam to mówię, gramy sobie dzisiaj na takim fajnym serwerze. No i słuchajcie, mam dwadzieścia tysięcy, sobie dwa razy to całe przeszłem i chcę wam tylko coś powiedzieć. E, możemy całą kasę albo wydać, albo ble, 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 albo możemy kupić helikopter za dwadzieścia pięć. E, nie wiem, czy ten, ale w dzisiejszym odcinku sobie pięć razy zakręcimy. Tak, tyle, ile łapek w górę, tyle kręconek w następnym odcinku. Na przykład jedna łapka w górę, a jeden, jeden skręconko, a jak będzie tym więcej, na przykład jak będzie czterdzieści, to będę musiał aż czterdzieści tysięcy zużyć, bo jedno to aż tysiąc kosztuje. Uwaga, pierwsze lecie, leci, pierwsze na tysiąc. No to się nam zwróciło prawie. To się zwróciło nam. No trudno. Mówi się trudno. Będę musiał to na chama. Ja to dla, dla was zrobię. Widzowie, ja to dla was zrobię. Dobra, to już jest trzecie kręconko. Tak, trzecie. Lecimy znowu. No wiem, że tracię tę kasę, ale spokojnie. Mogę tyle tego wydawać, ile chcę. Będę wam też pomagać, widzowie. Ten, kto będzie chciał na przykład się tutaj spotkać, to niech e, doda po prostu dodaj Samuraj X cztery cztery zero. No i wtedy ja przyjmę zaproszenie chętnie i możemy razem pograć. No i ostatnie. I zrobię bonusowe. To było... Nie, dobra, jeszcze więcej pokręcimy niż pięć razy. Albo sześć, albo siedem pokręcimy. Ja muszę ten dywan, jak mi nie dropnie, to ja kupuję za bobuksy tyle kasy. Nie no, widzowie, będzie fajnie. Mam nadzieję, że mi to... Nie. pięćset, sto będzie, ja pierdzielę. No już trudno. A teraz sobie przejdziemy to. Ja mam zapisane na kartce chyba. Nie, już nie mam. Bo to się zmienia chyba co dwie godziny. Ja sobie godzinę grałem. No i, no i jak widzicie, fajne oni mają helikoptery. A to tylko za dwadzieścia pięć. Zdziwiłbym się, kiedy by mieli taką czekoladkę. Ale teraz ja już wszystko pamiętam. Oj nie, widzowie, oj nie. No nie!
Trudno. O kur... Nie no, ja nie wiem, jak to przyszłem, ale... Nie, bo ja mogę się res respawnić, że ja tu klikam. Widzowie, ja tutaj klikam, no i wtedy się tak dzieje. I mogę iść na koniec, ale za bobuksy możemy kupić, że na odwrót, że idziemy na sam koniec, ale niestety tylko trzy razy. A lepiej kupić sobie za bobuksy aż trzydzieści e, tysięcy niż to, bo to się chyba nie opłaca nawet kupić z pięćset. Możliwe, że tyle kupisz. Oh my god! Nie wierzę. Nie! Nie, dobra. Możemy sobie odebrać nagrodę i co dostaliśmy? A, ciągle to dostajemy. Nie, to jest fajne, naprawdę. O kurde. Dobra, mam to gdzieś. E, mam pomysł. Zwi- zrobimy sobie taki challenge. Obby. Wow, nie widziałem tego. O matko boska, ja nie cierpię obby na Robloxie. No właśnie, tego nie cierpię. Takich obby jak takie gówno. Ale ja to już chyba przeszłem. Mój kolega przeszedł, powiedział, że to jest łatwe. Faktycznie to jest łatwe. Brawo, Filip. Znaczy Szymon. Szymon Kubista. Link dostaniecie. Jak się nazywa na Robloxie. A ja to przechodzę. No i pokazuję S. Ja tylko dwieście... Nie no. Też więcej chyba dostanie, dostanę za to. I teraz widzowie wchodzę, wchodzimy. Braski blob dob dob pies. E, słuchajcie, będzie konkurs oczywiście na bobuksy. Bobuksy! Jakie? E, u Kura to będzie konkurs na... A dobra, nie robię konkursów, bo tak nikt nie bierze udziału w nich. Oh man, oh my god. Zapomniałem, że widzowie nie chcą konkursów, bo żaden z nich nie bierze udziału w nich. To jest bardzo smutne. Aż płakać mi się chce, widzowie. Żaden nie chciał w konkursach na rapach. Wy po prostu, wy po prostu mnie nie lubicie chyba.
No, chyba jestem albo takim nubem, albo nikt mnie po prostu już nie chce. Jestem słabym youtuberem. Możecie to powiedzieć w komentarzach. Ja mam tylko dwadzieścia pięć, dawno nie używałem, bo są wakacje, a ja sobie teraz powspamię i kupię trochę kaski. No. Więc niestety, ale będą takie krótkie odcinki jak teraz. Naprawdę mi przykro. Będą takie tylko odcinki. Dlatego ja będę się z wami żegnać chyba. Następny odcinek za niedługo. Miałem nadzieję, że wam się spodoba ten. Ja się z wami żegnam. Krótki filmik. Tylko dlatego, bo są wakacje. Ja go akurat nagrywałem dawno temu chyba. E, z cztery tygodnie temu, trzy tygodnie temu. Tak już, kiedy zaczęły się dopiero wakacje, więc było miło, ale się skończyło, więc papa widzowie, narka!